Dlaczego choroba nie jest krzyżem, który mamy nieść? W tym krótkim y, słowie postaram się odpowiedzieć na, na to pytanie. Y, I zacznijmy może od początku. Pan Jezus powiedział, żebyśmy nieśli swój krzyż. Y, natomiast kiedy czytamy te wersety y, o niesieniu swojego krzyża, nigdzie nie jest tam napisane, że, y, że choroba jest krzyżem, że to jest ten krzyż, który mamy nieść. Mało tego, jest w Biblii napisane, że Jezus wziął na siebie nasze choroby. To jaki wniosek możemy z tego wyciągnąć? No tylko taki, że skoro On wziął nasze choroby, to po co my mamy je nosić? Jest to bezsensowne, prawda? Według mnie. I widzimy Jezusa w Biblii, który często uzdrawia chorych. Praktycznie cała Biblia jest napakowana, wszystkie cztery Ewangelie są napakowane cudami, uzdrowieniami, yy, które dokonywał Jezus. Yy, Jest sporo wersetów takich jak ten, posłuchajcie. Mateusz czternaście, od trzynastu do czternastu. Gdy Jezus to usłyszał, oddalił się stamtąd, łodzią na pustkowie, osobno, lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. Mateusz osiem, czternaście, szesnaście. Gdy Jezus przyszedł do domu Piotra, ujrzał jego teściową leżącą w gorączce, ujął ją za rękę, a gorączka ją opuściła. Potem wstała i usługiwała mu. Z nastaniem wieczora przyprowadzono mu wielu opętanych. On słowem wypędził złe duchy i wszystkich chorych uzdrowił. Uzdrowił wszystkich chorych. Słyszałem, że jest siedemnaście wersetów w Nowym Testamencie, gdzie właśnie wszyscy chorzy zostali uzdrowieni. Ja tego osobiście nie liczyłem, ale wierzę, że tak jest. I mało tego, widzimy w Biblii, że Jezus posyła siedemdziesięciu dwóch swoich uczniów i każe im uzdrawiać chorych. Posłuchajcie. Łukasz dziesięć, werset jeden i werset dziewięć. Następnie wyznaczył Pan jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Potem Jezus daje instrukcję swoim uczniom, co mają robić i między innymi czytamy takie coś. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Znowu widzimy, uzdrawiajcie chorych. Mate- Marka szesnaście, wersety siedemnaście i osiemnaście. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie.
Czyli Biblia mówi, że jednym z pięciu znaków, które będą towarzyszyć ludziom wierzącym, jest właśnie uzdrowienie chorych przez nałożenie rąk. Jeśli jesteś zwykłym wierzącym, możesz kłaść ręce na chorych i oczekiwać, że Bóg ich uzdrowi. Jakie wnioski możemy z tego wyciągnąć? Jeśli choroba to krzyż, to by znaczyło, że Jezus zabiera krzyże, uzdrawiając ludzi. Jeśli choroba to krzyż, to by znaczyło, że także uczniowie zabierali ludziom krzyże. Jeśli choroba to krzyż, to idąc do lekarza i biorąc leki, sprzeciwiamy się woli Bożej. Jeśli choroba to krzyż, to wielu świętych, którzy uzdrawiali, wskrzeszali umarłych, zabierało ludziom krzyże. Wiara w takie coś jest niebezpieczna i skutecznie może nas blokować na przyjęcie Bożego uzdrowienia. Dlatego zapraszam Cię teraz, pomódl się ze mną. Panie Jezu, wyrzekam się takiego myślenia, że choroba to krzyż. Wyrzekam się tej choroby. Panie, pomóż mi, uzdrów mnie, przyjmuję Twoje uzdrowienie. Amen.